Moi drodzy, dzieje się coraz gorzej, dzieje się coraz gorzej, musicie mi pomóc. Słuchajcie, w tym momencie zostawiajcie łapencję w górę. Kompletnie, kompletnie, nie wiem, ja chyba oszalałem. Nie wiem, co się dzieje, musicie mi pomóc, po prostu jakieś słowo wsparcia. Moi drodzy, chyba wydaje mi się, że coś jest ze mną naprawdę, naprawdę nie tak. Nie jest normalnie, a więc już wam wszystko mówię po kolei. Moi drodzy, dzisiaj odcinek będzie naprawdę w porządku, ponieważ chcę wam pokazać, oczywiście powiedzieć, co się ostatnio ze mną dzieje. Mam zbrojkę, która naprawdę... O, akurat teraz dziwne, nie mam nic w ekwipunku. Nie wiem dlaczego, jeśli wiecie, dajcie mi znać, bo mi się kompletnie filmy ucinają, jak ta zbrojka e, jest na, na mnie nakładana. I nie wiem, w jaki sposób się ona, jak to się robi, ale, ale ona się po prostu na mnie pojawia i tyle, nie wiem, jakoś samo się... Nieważne, dobra, słuchajcie. Ja jestem na Wojanowicach, jest tutaj Wojtek, więc musimy sprawdzić, co on tutaj robi i z nim pogadać, czy on coś na ten temat wie. Dobrze, że tej zbrojki przy sobie akurat nie mam, bo inaczej bym mógł być zostać jakoś tak dziwnie, nie wiem, można to powiedzieć opętany? Nie wiem, nie wiem, ale się trochę boję, więc moi drodzy, jeśli jesteście ze mną, koniecznie zostawiajcie tutaj znać. O, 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 znalazłem Wojana, słuchajcie, jest u siebie w domku i on tutaj biega, więc ja podejdę na shifcie e, i chyba... Może usłyszymy, co on tam mówi? Nie wiem, czekajcie. Okej. Nic nie słychać.
W końcu to muszę się przygotować, jak znowu przyjdzie, to będę musiał z nim walczyć kolejny raz.
Okej, on chyba...
I sobie nie wyobrażam tego, jak to ma wyglądać.
Czyli ja tutaj... Ale ja go nie kojarzę tutaj na Wojanowicach. Faktycznie byliśmy z Palionem. Tutaj troszkę porozwali... porozwalaliśmy, T N T postawiliśmy. Tutaj zrobiliśmy takie czerwone te lampiony do nieba, do nieba, do samego słońca. Patrzcie, do samego słońca. Okej. Okay.
Wiem, co zrobię.
O, coś mówi.
Wezmę znacznik i nazwę go Kupa, bo jest kupą.
Dobra, co? <laughs> O kim on mówi? O kim on mówi, że jest kupa? Ej, czekajcie, muszę z nim chyba zagadać, wiecie co? Podejdziemy bliżej.
Śmierdziel, matruner, śmierdziel.
Co? Nie, on mnie obraża. Wojtek mnie obraża. No, powiedział, że ja jestem śmierdziel? Ej, nie może tak być, nie może. Dobra, ej, słuchajcie, musimy jakieś jedzenie dorwać. Może... Nie no, nie, dla Wojtka kot nie daje jedzenia, nie? <laughs> Nie, Boże, o Jezu, co ja wygaduję, to jest okropne. Dobra, wiecie co? W tym momencie musimy podejść do Wojtka tylko w taki sposób, żeby mnie, ni, mi nic nie zrobił, więc może jakiś mieczyk by przydało się ogarnąć? Tak, dobra, ogarniemy szybko mieczyk. Tutaj widzę jest... O, może słyszał drzwi? Nie, nie słyszał drzwi. Dobra, szybko wezmę jakiś mieczyk, słuchajcie, jakąś zbrojkę, bo kompletnie, kompletnie nie chcę mieć tutaj starcia z Wojtkiem, bo on jest naprawdę pro playersem i naprawdę może mnie tutaj rozwalić w trzy miga. Dobra, okej, weźmy sobie budki.
Nie mogą, nie mogą się o tym dowiedzieć.
O!
Nigdy.
O czym? O czym?
Jezu, dobra, wiecie co, ja mam tutaj jakąś czapkę enchantowaną. Dobra, niech będzie, niech będzie. Tylko jakieś jedzenie jeszcze, błagam, niech tu będzie jakieś żarło. Jezu, nic nie ma. No dobra, trudno. A jest, jest, melony są, spoko, spoko. Okej, mamy melony, zjem, zjedzmy sobie meloniki. I na bank Wojan usłyszy tą windę na stówę. Coś się tak zdaje, że on to usłyszy. Okej, lecimy windą. O. Dobra, biegniemy do niego z nim pogadać, słuchajcie. Tylko zjem ten kawałeczek arbuza. I co tu Wojtek robi nasz? Okej, jestem najedzony git. Okej.
Nie mogą się o tym dowiedzieć nigdy.
Ale o czym nie mogą się dowiedzieć, Wojtek?
A co? E, co ty tutaj robisz?
Co?
Co ty tutaj... Co ty tutaj, matruner, robisz?
Wojtek? Wojtek?
Miałeś tutaj nie przychodzić. Miałeś tutaj nie...
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Już ci muszę...
Ostatni raz, kiedy tutaj byłeś, musiałem cię... Musiałem cię zabić, żeś rozwalał całe Wojanowice.
Ale ja ciebie tutaj nie widziałem. Stop, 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 stop.
Pewnie po to znowu przyszedłeś tutaj, co? Przyznaj się.
Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij! Nie bij mnie.
Przyznaj się. Au! O ty lamusie.
Nie bij mnie. Wojtek, od razu zbroję nakładasz. Dobra, spokojnie, spokojnie, czekaj, czekaj, czekaj! Ała!
Nie ma, czekaj!
Podpaliłeś mnie, parówko! Spokojnie.
Parówko?
Parówko.
Ciebie zaraz przerobię na parówę normalnie.
Spokojnie. Wojtek.
Świnka Halinka, atakuj go! Atakuj go!
Dobra.
Halinka! Atakuj go!
Chcesz, chcesz mieć świnkę Halinkę, czy nie?
Grozisz moje... O, teraz mnie uruchomiłeś, widziałem.
Jeszcze raz mnie dotkniesz, to hi- świnka Halinka dostanie również takiego hita. A mam naprawdę dobry mieczyk, słuchaj.
Słuchaj, jeszcze raz mi tak zagrozisz, to będę cię zabijał za każdym razem, kiedy będę cię widział. Ciesz się, że jeszcze tego nie robię, bo już i tak mnie uruchomiłeś.
Dobra, świnko Halinko, chodź tutaj do mnie.
Padaj! Odczep się od świnki Halinki!
Świnko Halinko. O nie, uderzyłeś mnie, Wojtek.
Odczep, odczep się od świnki!
Dobra, stop, stop, ja żartuję. Chodź, chodź, chodź tu, chodź.
Uciekaj stąd! Uciekaj.
Chodź, musimy pogadać, musimy pogadać. Tylko, czekaj, czekaj. Nie, musimy iść do Netheru, szybko, szybko do Netheru, szybko, szybko.
Nie idę stąd do, nigdy stąd do Netheru nie pójdę.
Szybko, szybko. O, o. Dawaj, Wojan.
Jesteś opętany, jeszcze bym z tobą, jeszcze byś mi coś tam zrobił.
Nie jestem opętany.
Jesteś opętany.
Szybko, szybko. Wojtek, Wojtek, błagam cię, pomóż, pomocy.
Jesteś jakiś naprawdę chory.
Musisz mi pomóc. Pomocy. Musisz mi pomóc.
Słuchaj, e, mam pomysł, mam pomysł, wiesz? Mam pomysł.
Jaki? Jaki? Musisz mi pomóc.
Chodź, chodź, pokażę ci.
Pomóc.
Chodź, chodź.
Pomocy.
Chodź.
Wojtek, stary, ja nie wytrzymuję.
Pokażę ci, to jest genialny pomysł, to jest genialny pomysł, myślę, że ci pomoże.
Nie, Wojtek.
Chodź, chodź, serio.
Ja nie, ja nie wytrzymuję, stary, to jest kompletnie...
Mam tutaj taki, mam tutaj taki sposób na takie przypadki jak twój, wiesz?
Co tam masz? Co tam masz?
To jest najlepszy sposób na świecie, patrz, chodź, chodź, chodź. Zobaczysz?
Dobra.
Nie pożałujesz, słuchaj.
Czekaj, nie pójdę, nie pójdę, bo ty coś ze mną zrobisz.
No czemu nie?
Wojtek, chodź tu, coś ci powiem, proszę cię, wysłuchaj mnie.
To, no chodź zobaczyć.
Stary, wiesz co? Ja już nie daję rady. Nie daję rady kompletnie.
No to mówię, pomogę ci, dawaj, dawaj, chodź.
Ja? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Zobaczysz, kto tam jest w ogóle.
Kto tam jest?
No, zobaczysz, serio.
Jest! Dobra, ej stary, szybko, szybko patrz, bo jest coraz gorzej ze mną.
Patrz, patrz. Jedyne co, będziesz musiał zrobić tylko jedną rzecz, wiesz? Jedną tylko rzecz.
Jedną rzecz, dobra, to szybciutko lecimy na samą górę.
Tak, dobra, chodź, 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 chodź.
Okej.
Wiesz co?
Dobra. Słucham.
Skocz.
Co mam zrobić?
Skocz.
Skoczyć?
Tam, skocz.
Ale myślisz, że to dobry pomysł? Ja cię zabiję tutaj.
E, tylko staraj się nie celować w wodę, a bardziej w ziemię. Skocz.
A dasz mi jeść?
Serio.
Daj jeść.
Nie, nie, to ci nic nie da, jedzenie ci nic nie da. Nie, nie, nie. Skocz, skocz.
A weź ty pierwszy. O nie! Stary, noc nadchodzi, ja muszę szybko czarn-, czarno, czerwoną zbroję mieć. Szybko, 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 stary.
Nie, bo uciekaj z Wojanowic, skacz szybko!
No stary, pomóż mi.
Na ziemię dawaj, skacz.
Nie do wody? Ja no muszę do wody, patrz, szybko, bo jest... Nadchodzi dzień. Szybko, szybko.
Skacz, dalej, szybko, skacz, no, skacz.
Dobra. Wierzysz we mnie? Wierzysz we mnie?
Wierzę w ciebie, dalej, szybko.
O, dobra, lecę, lecę.
Nie bij mnie, dawaj, skacz.
Wow, jest! O, u.
No nie, miałeś nie skakać do wody.
Hej! Wojan, Wojan, dziękuję, dziękuję. Lepiej się czuję.
Miałeś nie skakać.
Dobra, szybko!
Ja cię kręcę.
Szybko. O!
Oszalałeś, miałeś nie skakać do wody, tylko miałeś na ziemię skakać, to ci nic teraz nie da. No nie.
Ej, Wojtek, przepraszam ja ciebie, ale muszę zrobić czerwoną zbroję szybko.
Nie! Jeszcze jedna rzecz, stary, jeszcze jedna rzecz, mam jeszcze jeden pomysł.
Co? No weź, bo już słońce zachodzi, ja zginę.
Szybko, chodź, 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 szybciutko, szybciutko, pomóż mi. Pomóż mi.
Dobra.
Trzymaj.
Dobra, co tam masz?
Wybuduj szybko pomieszczenie, chodź tutaj, chodź tutaj, na zewnątrz.
Czekaj, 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 czekaj. A co tam masz? O, T N T?
Chodź tutaj!
T N T?
Nie! Nie T N T!
Ej, ej, a masz gdzieś skórę?
Zostaw T N T!
Ja muszę skórę, skórę.
Nie, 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 chodź, nie mam skóry, nie!
Wojtek, spokojnie. Wojtek, no nie bij mnie, nie bij mnie, ty parówko.
Przestań, ty lamusie!
Parówko.
O, ty lamusie, dawaj, wyłaź stąd, no! Nie!
O!
Nie!
Skórzana zbroja, czerwona skórzana zbroja.
Nie! No oszalałeś!
Dobrze, dobrze, dobra, Wojtek, ja muszę ją nałożyć.
Nie rób tego, matruner!
Ja muszę ją nałożyć. Czekaj, czekaj.
Ale ty jesteś szalony po prostu, nie rób tego!
O, dobra, szybko, szybko, szybko.
Nie, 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 nie.
Dobra, nie, to nie to. Dobra, szybko nakładam.
Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam.
Okej, okej. Okay. Ojejku, dobra, szybko ściągać tą zbrojkę.
No zdejmuj!
O, no, dobra.
Co ty żeś zrobił, matruner, najlepszego?
Wojtek, jesteś tu? Co się stało?
Coś ty zrobił najlepszego!
Co się stało? Ja tylko pamiętam, że teraz zbrojkę ściągałem.
Jesteś opętany, naprawdę!
Jaki opętany?
Ja się ciebie boję, co ty teraz zrobiłeś w tym momencie.
Co? A możesz mi powiedzieć, co ja zrobiłem? Weź pokaż.
Sam dobrze wiesz, co zrobiłeś.
No nie wiem, kompletnie nie wiem, Wojtek!
To była przesada, matruner.
Wojan!
To była przesada, to co zrobiłeś teraz.
Wojan. Co było? Co? Ja tylko pamiętam, że noc zachodziła, był...
No założyłeś zbrojkę i to zrobiłeś wszystko.
Ja założyłem zbrojkę, ja nawet nie pamiętam tego. Jaką zbrojkę czerwoną?
Czerwoną zbrojkę, no. Zabrałeś, ukradłeś mi ją.
Boże, ja ją mam tutaj.
Szperałeś mi po skrzynkach, ukradłeś mi ją.
Ja ją mam.
Zabrałeś, założyłeś i zrobiłeś...
Wojtek.
Nie, ani nie chcę tego mówić, co zrobiłeś.
Dobra, powiedz, co zrobiłem, chociaż pokaż mi teraz. Już jestem świadomy, już jestem matrunerem, spokojnie, spokojnie.
Nie! Czasem nie wchódź na Wojanowice! Odejdź, odpłyń stąd.
O, a co to jest?
Odpłyń stąd. Co?
Jezu, dobra, nieważne. O. Wojtek, Wojtek.
Odpłyń stąd, matruner.
Nie, Wojtek, musisz mi pomóc. Obiecałeś, że mi pomożesz. Szybko. Szybko, pomocy.
Wiesz co, dobra, to ja mam pomysł, jak ci pomogę. Ja mam pomysł.
Dobra, a...
Chodź.
Mm, no dobra, niech ci będzie, ale bardzo bym chciał, żebyś mi powiedział, chociaż i nie wiem, co ja zrobiłem, bo widzę, że mam ekwipunku T N T, jakieś...
Chodź. No, uwierz, że zrobiłeś coś bardzo strasznego i już nigdy nie wejdziesz przez to na Wojanowice.
Nie wejdę na Wojanowice?
Nie.
Stary, ale to nie jest moja wina. <laughs> O, miś! Co?
Co tu robi niedźwiedź?
Miś? Miś, miś, miś.
Dobra.
Misiek.
Co tu robi miś? Wiesz co?
Miś.
Przestań! No. Znowu jesteś opętany! Nie, nie, nie.
Nie, stary, stary, to było niechcący, ja tylko dwa razy go po...
Wiesz.
ten...
Nie.
Pogłaskałem.
Nie, to jest koniec, matruner.
Spokojnie.
To jest koniec.
Okej. Pa- Wojan, patrz, uważaj!
Koniec.
Pająk!
To jest koniec.
Pająk!
To jest koniec po prostu. Nie. To jest, to jest, to nie ma sensu.
No czego koniec? Czego koniec?
To nie ma sensu.
Co nie ma sensu?
To nie ma sensu. To wszystko...
Czemu?
Nie.
Czemu? Ja mam dwie, dwa, dwie czapki. Wojan, zabieraj to. O kurcze! Dobra, czekaj. T N T, ja ci pomogę. Ja ci pomogę.
Już ja ci pomogę.
Ja ci pomogę.
Nie!
T N T. T N T, ja ci pomogę, Wojtek.
No, a! Ginę.
Wojtek, pomogę, pomogę.
Ja cię kręcę, jesteś opętany, gościu.
Ja nie jestem pytany, Wojtek, wszystko jest ze mną git. Stary.
Przestań robić te rzeczy.
Czekaj, T N T, T N T jeszcze jedno. Uważaj, Wojtek, uwaga!
No przestań.
Uuu.
O ja cię, nie. Ja cię kręcę, jesteś opętany do reszty. Słuchaj, nie ruszaj się przez chwilę, ja ci teraz pomogę. Skocz tutaj, skocz tutaj.
No ale co ty robisz? Czekaj, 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 bo tutaj jest obsydian.
Nie rób tego, no. Zostaw.
Oła, oła, płonę, płonę. Dobra, co się stało?
No i teraz trzeba to wszystko zniszczyć. Coś tutaj.
Wojtek.
Skakuj tutaj.
Czekaj, daj jeść.
Do tego.
Jej, zombie!
Skakuj.
Zombie! Ulala, zombie.
Niedobrze, niech cię atakują.
Świnka. Świnka.
Niech cię atakują.
Uuu. Dobra. Ej, sza, sza, sza leci. Sza, ja muszę się chować, mam dwa serduszka. Szybko.
Skakuj tutaj!
Dobra, gdzie? Tutaj?
Skakuj!
Dobra, sza mnie atakuje.
Tak!
Dobra, szybko. I co? I co się stanie?
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, dawaj jedzonko, jedzonko.
Trzymaj.
Jedzonko. Dobra, dobra. O, cześć.
O nie!
Wow! Paruwa! Paruwa mnie tu atakuje! Wojan, ratuj! Jeszcze jedna!
Rozwal go!
Jeszcze jedna, dobra. To dobra, to ja mam jedzonko, to ja mogę wyskakiwać, tak? Ej! Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Ej, halo? Wow! Wow!
Dobrze.
Dobra, Wojtek. Eee, dzięki. Wiesz co, Wojtek?
To ci na pewno pomoże, matruner.
Dziękuję, dziękuję za pomoc. Ale...
Proszę pochodnie.
Eh, dobra.
Oświetl sobie tam.
O Jezu, dobrze, że tego nie widział Wojtek. <laughs> Dobrze, dobrze.
Coś ty tam zrobił.
Ale będzie akcja, moi drodzy. Więc w takim razie... Dobra, Wojtek, co ty zrobiłeś? Czemu mnie zamknąłeś?
No słuchaj, muszę cię chronić przed sobą, przed tobą samym.
Zostałem uwięziony. Dobra, dobra, dobra.
No i dobrze ci tak.
Wojtek, i co? I to... Weź chociaż dziurkę tutaj zrób, żeby mi jej otworzyć.
<laughs> Ha, nie ma takiej opcji.
No weź, bo ty, no, ja tego obsydianu nie rozwalę, nie mam kilofa. Kilofa? Uuu.
Nie masz kilofa?
O.
Na pewno.
No, no na sto procent.
O!
Dobra, dobra, Wojtku.
Może właśnie masz kilo?
Dobrze, Wojtku. Będziesz chyba musiał mnie szukać. Do zobaczenia. Elo!
Nie!
Elo! Elo!
Nie!
Elo!
O!
Wow, patrzcie, postawiłem. Nara! <laughs>